W 1964 roku ojciec Pio, znany na całym świecie z wyjątkowych wizji, przekazał ostrzeżenie, które zszokowało najbliższych mu wiernych. Jego słowa, choć na pierwszy rzut oka mogły wydawać się jedynie kolejną przepowiednią świętego, niosły ze sobą przerażający obraz przyszłości ludzkości. Czas i okoliczności tej wizji pozostały tajemnicą, a jednak w jego opowieści kryły się symbole, które wydają się odnosić do współczesnych wydarzeń. Czy to możliwe, że ojciec Pio przewidział coś, co dopiero teraz zaczyna się urzeczywistniać? To, co ojciec Pio zobaczył w swoich wizjach, było jak przebłysk świata, który nadchodził. Widział narastający chaos, zniszczenie i cierpienie, które miały ogarnąć ludzkość. Jego ostrzeżenia dotyczyły sił, które miały wpłynąć na Polskę, kraj o głęboko zakorzenionej wierze katolickiej, który miał stać się areną duchowych i moralnych zmagań. Czy Polska jako kraj będący świadkiem cudów i przerażających przepowiedni jest kluczem do zrozumienia tych proroctw? Ojciec Pio pozostawił przesłanie, które poruszało serca i umysły. Jego słowa były pełne mrocznych przewidywań, ale jednocześnie nie traciły na znaczeniu jako wezwanie do modlitwy i skruchy. Przestrzegł przed czasem, w którym dobro i zło zderzą się w niespotykanej dotąd bitwie. Jak głęboko Polska została dotknięta przez te słowa i co one naprawdę znaczą dla przyszłości Europy Środkowej. Ojciec Pio jest postacią o głębokiej symbolice, szczególnie dla ludzi wierzących. Jego zdolność do przewidywania zdarzeń oraz niezwykłe wizje uczyniły go jednym z najbardziej fascynujących świętych XX wieku. Żył życiem pełnym tajemnic i cudów, ale to jego wizje dotyczące przyszłości sprawiają, że pozostaje w sercach milionów ludzi jako prorok naszych czasów. Jak to możliwe, że człowiek, który żył w odosobnieniu, potrafił widzieć przyszłość tak wyraźnie? Wizje ojca Pio były pełne szczegółów i często zawierały opisy miejsc i sytuacji, które w tamtym czasie wydawały się nierealne. Wielokrotnie mówił o Polsce jako miejscu, które będzie miało szczególne znaczenie w przyszłości, ale nigdy nie zdradził dokładnie dlaczego. Jego wizje ukazywały jednak obraz nadciągającego konfliktu i moralnych wyzwań, które czekają ludzi. Czy wizje ojca Pio były dla nas ostrzeżeniem przed tym, co może się wydarzyć? Wierni traktują słowa ojca Pio z najwyższą powagą, uznając go za duchowego przewodnika. Jego życie pełne cierpienia, stygmatów i cudów przypominało życie proroka, a jego przesłania nadal inspirują, ale i niepokoją. Co ojciec Pio naprawdę widział w swoich wizjach i dlaczego tak często wspominał o Polsce?
W swoich ostrzeżeniach Ojciec Pio mówił o czasach, które miały nadejść, o wielkich cierpieniach, które ludzkość będzie musiała przetrwać. Jego słowa wydają się odnosić do apokaliptycznych obrazów zniszczenia i duchowego mroku, które, jak twierdził, mogą dotknąć świat, jeśli ludzie nie nawrócą się i nie zbliżą do Boga. Dla niektórych były to jedynie symboliczne przestrogi, ale dla innych konkretne wizje przyszłych wydarzeń, które wciąż mają nadejść. Ostrzeżenie to zostało zignorowane przez wielu, ale ci, którzy rozumieli głębię słów ojca Pio, wiedzieli, że nie można go lekceważyć. Przekazywał, że tylko modlitwa i wewnętrzna przemiana mogą zapobiec nieuchronnym katastrofom. Jego słowa o Polsce jako jednym z kluczowych miejsc duchowego oporu nabierają teraz szczególnego znaczenia. Czy Polska rzeczywiście odegra rolę w duchowej walce, o której mówił ojciec Pio? Wizje ojca Pio wskazują na globalny kryzys moralny, w którym Polska może pełnić rolę duchowego przewodnika. Czyżby to ostrzeżenie było dla świata zaproszeniem do przemyślenia własnych wartości i duchowego odrodzenia? Dla ojca Pio Polska była miejscem szczególnym. Uważał, że to kraj, który ma do odegrania ważną rolę w planach Bożych. Jego prorocze słowa sugerowały, że Polska stanie się duchowym centrum w czasie kryzysu. Ten kraj, bogaty w historię i kulturę katolicką, miał być jak latarnia dla innych narodów, gdy ciemności opanują świat. Jego ostrzeżenie o duchowej walce, która miała się rozegrać, odnosiło się do kraju, który doświadczył już wielu trudnych chwil. Polska, przechodząca przez wojny, okupacje i cierpienia, była według ojca Pio przygotowywana na ten moment przez samego Boga. Czy możliwe, że Polska jest krajem wybranym do odgrywania kluczowej roli w duchowej bitwie, która dopiero się rozpoczęła? To wezwanie, które ojciec Pio skierował do Polski, jest jednocześnie przypomnieniem o wielkiej odpowiedzialności i misji, którą ten kraj ma wypełnić. Jego słowa, choć minęły już dekady, nadal pozostają żywe i budzą niepokój oraz nadzieję. Jedno z najbardziej niezwykłych doświadczeń ojca Pio to jego spotkanie z nadprzyrodzonym, podczas którego zobaczył coś, co przeraziło go do głębi duszy. To spotkanie miało miejsce w cichej kaplicy, gdzie ojciec Pio, jak sam twierdził, otrzymał wizję pełną bólu i grozy. Zobaczył obraz przyszłości, w którym ludzkość zmaga się z siłami ciemności i nieopisanymi tragediami. W tej wizji ojciec Pio wyraźnie zobaczył symbole, które mogły wskazywać na Polskę, ale nie wyjaśnił tego wprost. Był to obraz kraju będącego w centrum duchowej burzy, otoczonego siłami, które próbują go zniszczyć. Czy Polska jest miejscem, w którym rozegra się ten wielki duchowy konflikt? Ojciec Pio wrócił z tej wizji przerażony, a jego słowa były pełne ostrzeżeń dla tych, którzy byli gotowi słuchać. To spotkanie z nadprzyrodzonym na zawsze zmieniło jego życie i stało się przesłaniem dla przyszłych pokoleń. Ojciec Pio w swoich wizjach mówił o znakach na niebie, które miały zwiastować nadchodzące zniszczenie i zamęt. Jego przepowiednie były pełne obrazów zapowiadających upadek i walkę między siłami dobra i zła. Spójrzcie na niebo, a znajdziecie tam odpowiedź. Te słowa ojca Pio wciąż brzmią jak ponure echo, wzywając ludzi do czujności i nawrócenia. Według jego przepowiedni Polska miała odegrać rolę szczególną w obliczu tych niepokojących wydarzeń. Kraj ten, głęboko zakorzeniony w wierze, miał stać się bastionem duchowego oporu, gdy ciemności zaczną ogarniać świat. Czy to możliwe, że Polska naprawdę stanie się duchowym schronieniem w czasach ostatecznych? Przesłanie ojca Pio, chociaż zaszyfrowane w symbolach, wydaje się dzisiaj bardziej aktualne niż kiedykolwiek. Ojciec Pio mówił o nadchodzących kataklizmach i znakach ostrzegawczych, które miały przyjść, aby przebudzić ludzkość. Jego przepowiednie są przerażające, ale jednocześnie pełne nadziei na duchowe ocalenie. Polska jako naród była w centrum tej wizji, przygotowywana na rolę przewodnika duchowego. Słowa ojca Pio nigdy nie były zwykłym nawoływaniem do modlitwy, były głębokimi proroczymi przekazami, które dotykały najciemniejszych zakątków przyszłości ludzkości. Jego przesłanie, przekazane w cichych murach klasztoru, miało dotrzeć do tych, którzy byli gotowi słuchać. Mówił o czasie, w którym ludzkość zmierzy się z niewyobrażalnym zagrożeniem, o czasie, w którym wiara stanie się jedynym schronieniem. Przepowiednie ojca Pio zawierały przestrogi przed siłami, które miały zagrażać całym narodom, a w szczególności Polsce. Kraj ten w jego wizjach był obdarzony szczególną misją, miał być miejscem odrodzenia duchowego i bastionem w walce o prawdę i sprawiedliwość. Czy Polska jest przygotowana na to wyzwanie? Czy jego słowa to tylko ostrzeżenie? Czy może zapowiedź przyszłości, która już się zbliża? Przesłanie ojca Pio było przesiąknięte głębokim niepokojem, ale także nadzieją. Słowa te wciąż pozostają aktualne, budząc zarówno lęk, jak i inspirację do działania w duchu wiary i pokory. Ojciec Pio widział zło jako siłę, która nieustannie rośnie i zbliża się do świata. Jego wizje ukazywały zbliżające się mroczne czasy, pełne cierpienia, kłamstwa i zamętu. W swoim przesłaniu przestrzegał przed wpływem ciemnych sił, które będą działać nie tylko na całym świecie, ale także bezpośrednio na Polskę, miejsce, które miało stać się głównym punktem oporu. Dla ojca Pio zło było czymś realnym, czymś, co mogło zniszczyć życie ludzkie i zaburzyć porządek duchowy. Mówił o Polsce jako o kraju, który miał być próbą dla ludzkiej wiary i wytrwałości. W jego wizjach pojawiały się obrazy walki duchowej, której Polska miała się podjąć, by powstrzymać nadciągające zło. Czy Polska jest gotowa na tę duchową walkę? Czy wizje ojca Pio były ostrzeżeniem dla tych, którzy wierzą w siłę dobra? Jego przesłanie wciąż pozostaje żywe i pełne grozy, wzywając ludzkość do zwrócenia się ku wierze. Polska dla ojca Pio była czymś więcej niż tylko krajem na mapie. Była miejscem o duchowym znaczeniu. W jego przepowiedniach pojawiała się jako święta ziemia, ostoja nadziei, kiedy inne narody popadną w moralny upadek. Prorocze słowa ojca Pio wskazywały na Polskę jako na kraj, który stanie się bezpiecznym schronieniem dla wiernych, gdy świat ogarną ciemność. Jego wizje sugerowały, że Polska ma do odegrania niezwykłą rolę. Być może stanie się miejscem duchowego odrodzenia w czasach, gdy wiara będzie atakowana. To tutaj, na tej ziemi, miały rozegrać się wydarzenia o znaczeniu globalnym, które zdefiniują przyszłość świata. Czy Polska jest rzeczywiście przygotowana na tę rolę? Wizje ojca Pio przypominają o wyjątkowym przeznaczeniu tego kraju, który mimo cierpień i trudnych chwil ma odegrać kluczową rolę w walce o duchowe odrodzenie ludzkości. Ojciec Pio widział w swoich wizjach obrazy katastrof, konfliktów i prześladowań, które miały dotknąć ludzkość. Mówił o czasach, gdy wojna i cierpienie staną się codziennością, gdy ludzie będą musieli zmierzyć się z cierpieniem, jakiego dotąd nie widziano. W jego przepowiedniach Polska była jednym z krajów, które miały doświadczyć tej apokaliptycznej wizji. Konflikty miały nie być tylko fizyczne, miały być również duchowe, sięgając do najgłębszych zakamarków ludzkiego serca. Dla ojca Pio Polska była jednym z ostatnich bastionów wiary, miejscem, gdzie modlitwa i nadzieja będą trwać, mimo chaosu i zniszczenia. Przepowiednie ojca Pio o apokalipsie wciąż pozostają żywe w sercach tych, którzy wierzą w jego przesłanie. Polska, jako kraj o głębokiej duchowości, może być ostatecznym schronieniem w tych mrocznych czasach. Wizje ojca Pio były pełne symboli i ukrytych znaczeń, które nie zawsze były zrozumiałe dla tych, którzy go słuchali.
Jego ostrzeżenia często brzmiały jak zagadki, jakby miały być odszyfrowane dopiero po upływie czasu. W jego przesłaniach znajdowały się liczne odniesienia do przyszłych wydarzeń, ale także ukryte ostrzeżenia dotyczące Polski i jej przyszłości. Ojciec Pio ostrzegał przed złem, które nadciąga, oraz przed duchowym zagrożeniem, które wielu ludzi może przeoczyć. Jego słowa sugerowały, że tylko ci, którzy pozostaną czujni i wierni, będą w stanie rozpoznać te znaki. Czy Polska, jako kraj o głęboko zakorzenionej wierze, jest przygotowana na to ukryte przesłanie? Dla tych, którzy wierzą w moc przepowiedni Ojca Pio, jego słowa nadal pozostają żywe, jako tajemniczy klucz do zrozumienia przyszłości. Polska, będąca częścią tego przesłania, staje się symbolem nadziei w obliczu nadciągających mrocznych czasów. Ojciec Pio jest znany nie tylko z wizji i proroctw, ale także z licznych cudów, które przypisywano jego świętości. W czasach pełnych zamętu i niepewności jego cuda były postrzegane jako znaki Bożej obecności. Dla niektórych były one świadectwem nadchodzących czasów apokalipsy, w których święci mieli przewodzić wiernym w walce o zbawienie. Polska, jako kraj o głęboko zakorzenionej duchowości, często pojawiała się w kontekście tych cudów. Wiele z tych znaków było związanych z miejscami, które miały być schronieniem dla ludzi wierzących, gdy świat ogarnie chaos. Czy cuda Ojca Pio są jedynie symbolami, czy może są one rzeczywistymi znakami nadchodzącej apokalipsy? Dla wielu wierzących jego cuda i proroctwa są przestrogą przed czasami końca. Polska, będąca częścią tego duchowego przesłania, staje się znakiem nadziei i wiarą, której nie można zignorować. Ojciec Pio w swoich wizjach widział Polskę jako kraj wyjątkowy, miejsce pełne duchowej mocy i nadziei. Uważał, że Polska odegra ważną rolę w duchowej walce, która zbliża się do ludzkości. Dla niego Polska była miejscem, które, pomimo wszystkich cierpień i prób, zawsze pozostało wierne swoim wartościom i wierzeniom. W czasach niepewności i lęku jego przesłanie dla Polski nabiera szczególnego znaczenia. Jego wizje przedstawiały Polskę jako kraj otoczony ciemnością, ale pełen światła wiary. W tej wizji Polska była niczym latarnia, która miała prowadzić innych przez burzliwe czasy. Przesłanie Ojca Pio nadal jest dla Polski żywe, jako przypomnienie o wielkiej duchowej sile tego narodu. W jego wizjach Polska pozostaje krajem, który niesie nadzieję i siłę w obliczu zbliżającej się burzy. Przepowiednie Ojca Pio, choć pełne grozy, niosą w sobie również głęboką nadzieję.
Jego słowa budziły lęk, ale także wiarę, że nawet w najciemniejszych czasach ludzkość może znaleźć drogę ku światłu. Polska, będąca częścią jego przesłania, odgrywa szczególną rolę jako kraj, który miałby przewodzić w czasach duchowego odrodzenia. Ojciec Pio wierzył, że Polska, mimo wszystkich trudności, stanie się symbolem siły i duchowej wytrwałości. Jego prorocze słowa o przyszłych czasach były jak ostrzeżenie i przypomnienie, że tylko poprzez wiarę można przetrwać najgorsze próby. Przesłanie ojca Pio wciąż jest aktualne jako źródło inspiracji i wiary w czasach niepewności. Jego słowa pozostają jako ostrzeżenie, które nadal inspiruje tych, którzy wierzą w nadchodzącą duchową odnowę. Ojciec Pio, choć przepowiadał koniec, nie pozostawił wiernych bez nadziei. Jego przesłanie mówiło o końcu, ale także o nowym początku, który może nadejść tylko wtedy, gdy ludzkość zrozumie swoją duchową misję. Polska, która była częścią jego wizji, miała odegrać rolę w tym nowym początku, jako kraj, który przewodzi innym w wierze i miłości. Dziedzictwo ojca Pio to nie tylko ostrzeżenie, ale także przypomnienie, że każdy koniec może być początkiem nowego, lepszego świata. Jego wizje o Polsce jako miejscu duchowego odrodzenia niosą nadzieję na to, że nawet w najciemniejszych czasach można odnaleźć światło. Przesłanie ojca Pio pozostaje żywe jako dziedzictwo dla tych, którzy wierzą, że wiara może ocalić ludzkość. Jego słowa przypominają o sile duchowej Polski i jej roli w nadchodzących czasach.